MAPsoft. Potęga doświadczenia. Stoi za nami potencjał dwóch spółek. Map Solutions, czyli niemal 30-letnie doświadczenie w zakresie wdrażania oprogramowania klasy ERP, a także Dignus IT Solutions, której zespół posiada ponad 15-letnie doświadczenie we wdrożeniach SAP Business One. Wspólny zespół MAPsoft dedykowany obsłudze projektów SAP zapewnia profesjonalną opiekę wdrożeniową, serwisową wraz z możliwością przygotowania autorskich rozwiązań informatycznych dostosowanych do indywidualnych potrzeb Twojego biznesu. MAPsoft to kompleksowe wdrożenia, serwis oprogramowania, aktualizacja i rozbudowa systemu, tworzenie autorskich addonów, audyty, szkolenia oraz warsztaty. Sesję trzecią, czyli jak zwiększyć automatyzację procesów w formie elektronicznej z wykorzystaniem SAP Business One w miłym towarzystwie, czyli wybranych rozwiązań dedykowanych dla SAP, poprowadzi Tomasz Derus, SAP Expert z firmy MAPsoft. Tomasz posiada ponad 18-letnie doświadczenie wdrożeniowe oraz programistyczne we wszystkich obszarach SAP Business One.
Witam Państwa. Nazywam się Tomasz Derus. Pracuję z systemem SAP Business One od ponad 17 lat jako konsultant, jako kierownik projektu i programista. Na dzisiejszej sesji chciałbym Państwu zaprezentować nasze rozwiązania rozszerzające funkcjonalność systemu SAP Business One w obszarze sprzedaży oraz produkcji. Pierwszym rozwiązaniem jest platforma B2B umożliwiająca klientom składanie zamówień bezpośrednio przez internet, co w dobie pandemii COVID staje się coraz bardziej popularne. Jako element współpracujący z systemem składania zamówień B2B zaprezentuję Państwu również integrację z systemem kurierskim oraz uniwersalny moduł do kontroli produkcji. Zaczniemy od systemu B2B. System B2B jest narzędziem opartym o technologię Microsoft.NET. Jest to rozwiązanie w pełni skalowalne z dużą możliwością budowania własnych rozszerzeń w formie pluginów. My dla potrzeb integracji z systemem SAP Business One utworzyliśmy mechanizm synchronizacji danych umożliwiający przesyłanie danych pomiędzy systemem B2B a systemem SAP Business One. Na tym slajdzie pokażę Państwu, rozpoczniemy prezentację samego systemu od pokazania panelu administracyjnego.
Panel administracyjny zawiera szereg raportów oraz widgetów umożliwiających bieżący podgląd danych w systemie B2B, takich jak ilość złożonych zamówień, ilość złożonych zamówień z podziałem na klientów oraz na produkty. Zaczniemy od konta klienta. Dla potrzeb synchronizacji z SAP Business One utworzyliśmy dwie nowe role: B2B Administrator i B2B User. B2B Administrator to jest osoba, która w pełni zarządza kontem w systemie B2B od strony klienta. Znaczy ma pełne uprawnienia zarówno do konfiguracji od strony klienta, jak i do składania zamówień. Natomiast rola B2B User umożliwia tylko i wyłącznie podgląd złożonych zamówień, a także podgląd faktur i pozostałych rozliczeń z klientem. Przejdziemy teraz do konkretnego konta B2B. Same konto B2B zawiera szereg informacji, które są synchronizowane z systemem SAP Business One, takich jak limit kredytowy, jak warunki płatności oraz cenniki i ceny specjalne, a także grupy upustów. Te elementy są definiowane bezpośrednio w SAP Business One, ale są przenoszone do systemu B2B. W kolejnym kroku pokażemy Państwu katalog produktów. Tutaj też pewne elementy synchronizowane są bezpośrednio z systemem SAP Business One. Wprowadzimy teraz konkretny produkt na podstawie indeksu z systemu SAP Business One. Oczywiście istnieje szereg innych możliwości wyfiltrowania tego produktu po stronie panelu administracyjnego B2B. W tym miejscu poza nazwami, poza atrybutami, które są w dużej mierze wymagane po stronie systemu B2B, mamy również szereg cech, które są bezpośrednio synchronizowane z SAP Business One, takie jak indeks, takie jak cennik, a także stan magazynowy oraz kod podatku VAT, domyślny kod podatku VAT. Poza tym sam system umożliwia wprowadzenie tłumaczeń dla 24 języków w systemie dla naszych produktów, zarówno w obrębie nazwy, jak i rozszerzonego opisu.
Istnieje tutaj szereg innych cech, takie jak na przykład konfiguracja CO, które już jakby należą tylko i wyłącznie do atrybutów B2B. Przejdźmy teraz do panelu klienta. Ja jako administrator systemu poprzez tak zwaną sesję wcieloną zademonstruję w tej chwili sam sposób składania zamówień i jego procesowania w systemie SAP Business One. Jesteśmy w panelu klienta, włączamy tak zwaną sesję wcieloną, czyli składamy zamówienie w imieniu klienta. Mam taką możliwość jako administrator systemu. Widzimy tą informację na ekranie, że jest to sesja wcielona. Teraz z grupy towarów wybieramy sobie grupę, która nas interesuje i przechodzimy do listy produktów, które możemy sobie zamówić. Jak widać na prezentacji, system pokazuje nam cenę z rabatami, ponieważ dla tego klienta w systemie SAP Business One zostały zdefiniowane ceny specjalne. Sam katalog produktu oprócz opisu zawiera zdjęcia, opisy szczegółowe, informacje o stawce VAT. Teraz dodamy sobie jeden produkt do koszyka. Mamy możliwość również udostępnienia tego produktu na social mediach. Dodamy sobie jeszcze jeden produkt do koszyka. Teraz przejdziemy do koszyka i mamy dwa produkty dodane z naszego systemu B2B z podsumowaniem co do wartości netto, VAT i ewentualnie <clears throat> koszty dostawy, gdyby takie zostały uwzględnione przy domyślnej formie dostawy. Przechodzimy do dalszych kroków, gdzie musimy określić dane płatnika, czyli dane do faktury, z możliwością zdefiniowania nowych danych, poza tymi, które przeniosły się z systemu SAP Business One. Mamy definiowanie adresu dostawy, też z możliwością dodania nowego adresu. W dalszym kroku wybieramy metodę wysyłki z dostępnych metod, które również zostały przeniesione z systemu SAP Business One.
Metody płatności jako informacja, ponieważ te metody są niezmienialne w stosunku do tych, które zostały zdefiniowane w systemie SAP Business One. Mamy tutaj generalne podsumowanie zamówienia i potwierdzamy zamówienie celem jego złożenia. Od strony systemu B2B możemy sobie podejrzeć informację o złożeniu zamówienia. Jak widać, zamówienie dostało numerek 15. Ten numer jest ważny, ponieważ pozwala nam identyfikować zamówienie od strony systemu SAP Business One. Widzimy również informację o tym zamówieniu bezpośrednio na koncie użytkownika B2B. Przechodzimy teraz do systemu SAP Business One. Tutaj dla potrzeb informowania użytkownika o pojawieniu się zamówień z B2B został utworzony specjalny widget. Za chwilkę po odświeżeniu danych zobaczymy, że nasze zamówienie o numerze 15 pojawiło się właśnie w tym widgetie, w tym raporcie. Proszę bardzo, widzimy, to jest właśnie nasze zamówienie. Oczywiście to zamówienie dostało odpowiedni numer w systemie SAP Business One. Widzimy tutaj wszystkie informacje, które przeniosły się z systemu B2B. Mamy tu takie informacje jak numer referencyjny B2B, czyli numer 15. Mamy informację o adresie mail, na który zostaną wysłane informacje dotyczące zamówienia. Mamy również informację o ilości, o wadze przesyłki oraz ilości paczek. Oczywiście to działa tylko po skonfigurowaniu w systemie B2B. Teraz pokażę tutaj Państwu mechanizm, który utworzyliśmy jako dodatek do SAP-a, który pozwala na automatyczne połączenie się z kurierem oraz automatyczne wygenerowanie w tle faktury. Naciskamy przycisk, dodatkowy przycisk do tworzenia dokumentu WZ oraz faktury. Teraz następuje połączenie z wybranym przez nas dostawcą usług transportowych. W tym wypadku będzie to DPD. Mamy informację o poprawnym utworzeniu się dokumentu WZ oraz dokumentu faktury. Teraz możemy przejść do mapy relacji i podejrzeć sobie wszystkie dokumenty, które powstały na bazie zamówienia z B2B. Czyli mamy tutaj dokument WZ, który zawiera między innymi tracking number, czyli numer śledzenia, numer naszej przesyłki.
Oraz widzimy też powstałą na bazie tego dokumentu WZ fakturę sprzedaży. Poza tym w tle do dokumentu WZ wygenerowała się etykietka od naszego dostawcy usług transportowych. Za chwilkę pokażę. I tutaj w katalogu definiowanym oczywiście jako parametr w systemie SAP Business One generują się etykietki w formacie PDF-a. Dobrze, teraz przejdziemy do systemu B2B, żeby pokazać, jakie zmiany zaszły w systemie. Najpierw zerkniemy na to, co pojawiło się w poczcie naszego odbiorcy. Czyli mamy pierwsze informację o złożeniu zamówienia, jeden mail. Kolejna informacja jest o tym, że została wystawiona w systemie SAP Business One faktura wraz z podłączonym załącznikiem w formacie PDF-a. I ostatni mail informuje użytkownika B2B, że taka faktura jest do pobrania bezpośrednio z systemu B2B z zakładki rozliczeń, o czym co pokażę w kolejnym slajdzie. Teraz przejdziemy sobie do B2B. Odświeżymy sobie widok zamówień. Jak widzimy, nasze zamówienie numer 15 w tej chwili ma status zakończone. Przechodząc do modułu rozliczenia, mamy podgląd dotyczący naszej faktury oraz pozostałych rozliczeń z klientami, bo poza dokumentami faktury sprzedaży w tym miejscu klient widzi również swoje wpłaty oraz dokumenty faktur korygujących oraz i zaliczek.
Dobrze, na tym chciałbym zakończyć tę prezentację mechanizmu B2B oraz obsługi kurierów. Przejdźmy teraz do kolejnej prezentacji. W kolejnej prezentacji chciałbym Państwu przedstawić moduł kontroli jakości, zrobiony przez nas również jako rozszerzenie standardowego modułu produkcji w systemie SAP Business One. W kroku pierwszym, pierwszym elementem w procesie produkcji jest utworzenie zlecenia produkcyjnego. Tutaj na tym slajdzie widzą Państwo utworzenie zlecenia produkcyjnego, utworzone już zlecenie produkcyjne, zatwierdzone. Do takiego zatwierdzonego zlecenia produkcyjnego wygeneruję dokument przyjęcia z produkcji. Ta produkcja będzie się składała z dwóch przyjęć. Teraz dodamy jeszcze kolejne przyjęcie. Odświeżymy sobie nasze zlecenie. Teraz odświeżę kokpit, żeby zaprezentować działanie widgetu, który informuje użytkownika o pojawieniu się nowych pozycji w module kontroli jakości. Tutaj właśnie widzimy ten widget. Jest informacja o dwóch pozycjach. Teraz przechodzimy do okna kontroli jakości. Tutaj widzimy oba przyjęcia, które ja przed chwilą zrealizowałem w systemie. Moduł obsługuje również dostawy, czyli dokumenty PZ, czyli możemy tak naprawdę zrobić kontrolę jakości dla dostaw od naszych dostawców. Natomiast dzisiaj skupiamy się tylko i wyłącznie na produkcji, na przyjęciu z produkcji. Dla pozycji, które uzyskują pozytywny status, i taki jest domyślny, zaznaczamy pozycję, którą chcemy procesować jakby dalej w procesie kontroli jakości.
Ten przycisk powodował wykonanie dokumentu <clears throat> przesunięcia magazynowego z magazynu kontroli jakości na docelowy magazyn wyrobów gotowych. To jest właśnie ten dokument przesunięcia, który przed chwilą powstał w tle. Mamy tutaj też adnotację, że dokument pochodzi z modułu kontroli jakości. Natomiast drugą dostawę chciałbym oznaczyć jako dostawę złą, czyli wynik kontroli negatywny. W tym momencie muszę jako użytkownik wskazać typ usterki oraz działanie. Słownik typu usterek jest słownikiem definiowalnym przez użytkownika i możemy go sobie zmieniać, może być zmieniany w dowolnej chwili. Dopisuję jakieś dodatkowe uwagi, potwierdzam tą pozycję i w tle w tym momencie wygeneruje nam się dokument rozchodu, dlatego że wybrałem jako działanie utylizację. Widzimy, że ilość do kontroli zmniejszyła się o właśnie ilość, która wyszła nam na dokumencie RW. Widzimy tutaj informację o tym, że powstał dokument wydania z adnotacją, że dotyczy utylizacji z kontroli jakości. I <clears throat> dodatkowo zrobiliśmy w systemie raport historii kontroli jakości, który umożliwia użytkownikom śledzenie skutków wykonania mechanizmu do kontroli jakości, czyli weryfikacji, jakie dane przyjęcia uzyskały statusy, jakie były przyczyny statusu negatywnego. No właśnie tutaj na filmiku widać w tym momencie wszystkie informacje z kontroli jakości w danym zakresie dat. Między innymi przyczynę usterki oraz podjęty typ działania. Na dzisiaj to byłoby wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do bezpośredniego kontaktu poprzez mail lub telefon.